Dzień dobry serdecznie. Dzisiaj wyjątkowo, chociaż czwartek to nie będzie satyrycznego odcinka, ale spokojnie w sobotę nadrobimy. W sobotę też wrzucę Wam przegląd prasy, bo wczoraj zakończyła się faza grupowa, grupowa Ligi Mistrzów i o tym należy sobie powiedzieć, no to jest nasz obowiązek, wyróżnić sobie plusy i minusy tego sezonu fazy grupowej Ligi Mistrzów i pogdybać sobie trochę o tym, kto na kogo może trafić i kto tak naprawdę nie powinien przed losowaniem być specjalnie szczęśliwy. Zapraszam. Na wstępie musimy sobie powiedzieć, że była to edycja historyczna i to najlepsza, jeżeli chodzi o kibiców, dlatego że padło w niej najwięcej bramek w historii Ligi Mistrzów, jeżeli chodzi o fazę grupową. trzysta osiem trafień w tych spotkaniach zostało trafionych. trzysta sześć to był poprzedni rekord z sezonu siedemnaście osiemnaście, a już kolejne to jest kilkanaście trafień mniej z początku tego wieku, więc rozstrzelali się chłopaki. No, wydaje mi się, że takim najbardziej meczem, który zapadł mi w pamięć pod względem liczby bramek, to była deklasacja w meczu Bayernu z Tottenhamem, nie tym wczorajszym, tylko w pierwszym w Londynie. Tam rzeczywiście dochodziło do rzeczy niestworzonych i mało kto się spodziewał, ale no, jako Polacy cieszymy się, bo przecież Robert Lewandowski, no właśnie, tutaj dojdźmy do drugiego punktu. Robert Lewandowski najlepszym strzelcem fazy grupowej, ale jest jeden żal, jest jeden żal do pana trenera Bayernu po wczorajszym, bo Robert kończy z dorobkiem dziesięciu bramek. Super wynik, oczywiście super wynik, ale nie pobił rekordu liczby goli w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Wynosi on jedenaście, Ronaldo tyle strzelił. I gdyby wczoraj Lewandowski zagrał, miałby szansę zapisać się w historii Ligi Mistrzów w tym konkretnym punkcie. Niestety dorobku swojego nie powiększył, nie wystąpił, był oszczędzany, jestem w stanie to jakoś zrozumieć, patrząc na tabelę w Bundeslidze, ale szkoda. Kilka ciekawostek odnośnie Lewandowskiego. Zdobył czterdzieści dwa procent wszystkich bramek Bayernu w tej edycji Ligi Mistrzów jak na razie. dwadzieścia cztery ogólnie strzelił Bayern i trzeba im zwrócić, że jest, mają najlepszy bilans bramek spośród wszystkich drużyn występujących w Lidze Mistrzów. dziewiętnaście na plusie. P S G na drugim miejscu, nie, przepraszam, Juventus jest na drugim miejscu, ma, nie, dobrze mówię, P S G jest na drugim <laughs> miejscu, ma piętnaście bramek na plusie. I dalej Manchester City dwanaście. Nikt inny powyżej dziesięciu tego bilansu nie ma. Lepszy od Lewandowskiego pod kątem jaki procent bramek swoich ekip strzelili był Depay z Lyonu, który strzelił pięć goli, to było pięćdziesiąt sześć procent. Haaland, zdecydowanie objawienie, wydaje mi się, no młody gówniarz, o którym przed sezonem nikt by nie stawiał, że, że jest w stanie tak daleko zajść, a jednak udało mu się. osiem goli to jest pięćdziesiąt procent. To, to samo Lautaro Martinez z Interu, pięć goli, co stanowi pięćdziesiąt procent, ale to moim zdaniem akurat bardzo źle świadczy o, o Interze, ale do Interu sobie dojdziemy.
I jeszcze Mertens pięć goli, czyli czterdzieści pięć procent dorobku Napoli. Tak to się prezentuje, więc Lewandowski zdecydowanie pozamiatał. Nawet pomimo faktu, że oddawał najwięcej strzałów na mecz, sześć i cztery dziesiąte, bo dalej Messi z, z Kane'em oddawali po cztery i sześć, a Salah z Ronaldo po cztery i pół średnio. No ale jak strzelał i wpadało, no to dziwne, żeby nie strzelał. Z takich ciekawostek statystycznych najwięcej asyst e, zanotował Mahrez i Ziyech po cztery, ale Ziyech... O Ziyechu też jeszcze powiem jedną rzecz, bo niestety Ajax znajdzie się w jednej z kategorii naszego podsumowania. Najwięcej żółtych kartek Nzonzi, w ogóle cztery żółte kartki zawodnik Galatasaray przygarnął. I może przejdźmy teraz do takich poszczególnych kategorii. Pierwszą z nich jest największy fart. Zdecydowanym zwycięzcą w kategorii największego farta jest Atalanta. Nawet się rymuje. Dlaczego, dlaczego taka, taka nazwa kategorii? To jest pierwsza drużyna w historii Ligi Mistrzów, która po czterech meczach grupowych nie miała na koncie zwycięstwa. Co więcej, miała dwie porażki, nie, trzy porażki, jeden remis. Bilans bramkowy dziewięć na minusie. I w tym momencie odnoszą dwa zwycięstwa z Zagrzebiem i wczoraj wysoko wygrają na wyjeździe z Szachtarem i wychodzą do fazy pucharowej na drugim miejscu z bilansem bramek minus cztery. To tylko pokazuje, jaka ta grupa była zakręcona, jeżeli chodzi o, o walkę o drugie miejsce. Szachtar zajął ostatecznie trzecie, Dynamo Zagrzeb e, nie zagra na wiosnę w europejskich pucharach, ale kurczę, no trzeba przyznać, że jeżeli coś się dzieje po raz <laughs> pierwszy w historii i rzeczywiście brzmi to dość zaskakująco, że w czterech pierwszych meczach trzy porażki i remis i taka ekipa wychodzi dalej, no to no fart, trochę, trochę jednak fart. Największe rozczarowanie to jest druga kategoria i dla mnie jest to, powiem szczerze, Inter, bo patrząc na to, jak oni potrafią grać, co prezentowali we Włoszech, biorąc pod uwagę, że forma Dortmundu była mimo wszystko w kratkę, oni sami sobie zawdzięczają, że zagrają tylko w Lidze Europy na wiosnę. Po pierwsze, mecz pierwszej kolejki to było moim zdaniem coś, na co pozwolić sobie w takiej grupie nie możesz. Remis ze Slavią Praga. To nie możesz sobie na to pozwolić. Barcelona sobie też na to pozwoliła, ale miała nieco więcej szczęścia w innych meczach, czy umiejętności, nieważne. I to ich kosztowało wiele, ale wczoraj, przepraszam, przedwczoraj we wtorkowym spotkaniu, nie, czy to wczoraj, już, już mi się mylą te dni. W każdym razie w ostatniej kolejce Inter grał u siebie z Barceloną, która już miała pewne pierwsze miejsce i wystawiła w ogóle bardzo, bardzo rezerwowy skład. I do Inter nie tylko przegrał dwa do jednego, ale przez większą część spotkania był dominowany, więc ja jestem rozczarowany postawą Interu, powiem szczerze. Od nich wszystko zależało i dali ciała. No po prostu mówiąc wprost, dali cielska.
I dla mnie to jest rozczarowanie. Ja czekam również oczywiście na wasze typy, aczkolwiek jak popatrzymy sobie na przekrój, to wszyscy faworyci, których obstawialiśmy po losowaniu grup, aż to sobie porównałem, wyszli. Nie było żadnej niespodzianki w tym zakresie, więc dużo zaskoczeń nie ma, ale mnie rozczarował Inter. Jeżeli chodzi o zaskoczenie takie, statystyka, która was zaskoczy, to to jest pierwsza edycja w historii Ligi Mistrzów, kiedy niemiecka drużyna zdobywa komplet punktów. Bayern Monachium był jedyną drużyną w, tych, w tej edycji, która zdobyła komplet punktów. Juventus i P S G miały po jednym remisie. Kurwa. Ten moment, gdy ziewasz, jak mówisz o zwycięstwach Bayernu, Juventusu i P S G. No bo no, szło im gładko, no po prostu, przepraszam. I Bayern jest pierwszą drużyną niemiecką, która zdobyła komplet oczek w Lidze Mistrzów, więc wydaje się, że patrząc i przez pryzmat bilansu bramek, super. I no grupa oczywiście nie była mocno konkurencyjna, ale z Tottenhamem poradzili sobie naprawdę gładko, choć Mourinho po wczorajszym meczu powiedział, że traktował ten mecz jako taki mecz o nic, bo już wszystko było rozstrzygnięte i chętnie zmierzyłby się z Bayernem w fazie pucharowej i wtedy można byłoby dyskutować. No, czy na ile to było gadanie, żeby gadać, Bayern też rezerwo, rezerwowych zawodników na wielu e, pozycjach wystawił. Gorzka pigułka. Kurde, powiem wam szczerze, to jest naprawdę aż przykre. Ajax. Już wspomniałem o Ziyechu, który wczoraj zmarnował setę na miarę awansu z Ligi Mistrzów. Rozpoczynasz zmagania grupowe od dwóch zwycięstw po trzy do zera, w tym pyk-, pyknąłeś trzy do zera na wyjeździe Walencję. Okej, pierwszy mecz z Chelsea u siebie ci nie wyszedł, ale w drugim urywasz punkt, dobrze się prezentując i w ostatniej kolejce jesteś liderem. Grasz u siebie z Walencją, którą grałeś na wyjeździe trzy do zera i przegrywasz jeden, przegrywasz zero do jednego. No powiem wam, że to jest niesmaczne. To coś się złego wydarzyło, tym bardziej, że zobaczmy, to jest taki okres, że Ajax przegrywa po raz pierwszy od trzydziestu sześciu kolejek u siebie w lidze. Przydarzyło się teraz taka porażka również u siebie. I mówię, Ziyech, który miał na nodze świetną piłkę, nie trafił w bramkę. Gorzka pigułka i myślę, że pan Tomasz się zgodzi, że e, nawet jeżeli przed e, po losowaniu grup, przepraszam, można było mówić o tym, że przecież Ajax się wyprzedał i to, i to, i tamto, tak, ale z przebiegu tej grupy największy, najlepszy bilans bramek nadal po stronie Ajaxu i nie wychodzisz z tej grupy, nie fajnie, nie fajnie. Sprawdźmy, kto może na kogo trafić w jeżeli chodzi o fazę pucharową, bo uwierzcie mi, tutaj są ciekawe rzeczy. Oczywiście zapraszam Was w poniedziałek na live'a o dwunastej w południe. Robimy sobie transmisję na żywo z losowania, jak zawsze, par jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. I zapraszam Was już teraz na footroll kropka p l, gdzie możecie typować i wygrywać nagrody do trzech tysięcy złotych co tydzień od sponsora kanału. I tam też znajdziecie filmik, kolejną, drugą część ode mnie dla widzów pełnoletnich, więc serdecznie Wam, Was zapraszam na footroll kropka p l, zakładka co za typy. A Wy zobaczcie sami, co tutaj może się wydarzyć. Weźmy pod uwagę, zacznijmy, ponieważ jestem kibicem Barcelony, od Barcelony. Może trafić na Atalantę, nie ukrywam, że najbardziej bym chciał, Lyon, Napoli, to też są moim zdaniem dobre rozwiązania, chociaż no nie wiemy jeszcze jak pod wodzą nowego trenera, bo Napoli zwolniło po zwycięstwie Ancelottiego i zatrudnili Gattuso. I najtrudniejsze trafy to jest Chelsea i Tottenham, czyli mamy Premier League, ale jak sobie popatrzymy, nie ma tragedii. Ale jeżeli weźmiemy sobie taki Real na przykład, który zajął drugie miejsce w grupie, Real może trafić na Bayern, Juventus, Liverpool, Manchester City i jedna tylko nadzieja, dwadzieścia procent szans, że trafią na R B Lipsk, bo to jest chyba drużyna, na pewno jest to drużyna najłatwiejsza, aczkolwiek nie jest to też ekipa łatwa i przyjemna, to, to możemy sobie śmiało powiedzieć, ale na pewno najłatwiejsza z tego towarzystwa, więc na, na pewno nie jest za dobrze. I nawet taki Liverpool, który jest na pewno, po pierwsze broni tytułu Ligi Mistrzów, a po drugie jest w fantastycznej formie. Atalanta, spoko, Atletico Madryt, Borussia Dortmund, Lyon i Real Madryt. Więc na przykład jak porównujemy sobie Barcelonę z Liverpoolem, to wydaje mi się, że zdecydowanie trudniejsze losowanie na papierze może mieć Liverpool. Ale to jest tylko moja opinia. Dajcie znać tak naprawdę, co wy na ten temat sądzicie. Jeszcze Polak Rodak, na kogo może trafić. Łatwo też nie jest. Atalanta, Atletico Madryt, Chelsea, Lyon, Napoli i Real Madryt. No ale to jest jedna ósma Ligi Mistrzów. Tutaj łatwo już nie będzie. Dawajcie mi znać, jak Wam się podobało, co Wam zapadło w pamięci najbardziej. Dla mnie zawodnikiem fazy grupowej jest Robert Lewandowski, Polak Rodak zdecydowanie odkryciem jest Haaland, bo no bo i tak, no to chyba nawet nie trzeba specjalnie nic tłumaczyć. Inne kategorie już Wam powiedziałem, dawajcie znać, wbijajcie na footroll kropka p l, co za typy, tam filmik dla widzów pełnoletnich i w poniedziałek zapraszam na live'a z losowania, a w sobotę oczywiście odcinek, gdzie będzie również przegląd prasy i jakiś felieton. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się.